Masz o co chodzi? Ja tu mam tak, patrz, ja tu mam, ja mam takie i tak dalej.
Czyli friki tylko dla kasy. Kasa, tyle.
Tylko i wyłącznie, kurwa, kumpel, ja nie chcę być sławnym, ja nie chcę być sławny, ja mam to w dupie.
Żeby inwestować i tyle.
Ja, dlatego jak mi się uda wszystko, to wypierdalam do Ameryki, bo ja mam dość, kurwa, sławy, ja nie chcę być sławny.
Nie przeszkadza ci to w twoich biznesach, bycie sławnym?
Mi to przeszkadza w życiu. Ale bardzo mi to dużo pomogło. Mogłem wyjść, kurwa, z bandziorki, mogłem przejść w legal cały, pełny, no.
No tak, no tak. No tak, no tak. To to jest, to jest fakt, to jest dobra droga.
Wiadomo, nic takiego tam nie robiłem, po prostu przestałem broić, kurwa, i tyle.
To był błąd?
Straszny, straszny błąd, żałuję, brzydzę się.
Jak to opowiedz, co to kurwa, ty się założyłeś? Jak to było?
Były tam zakłady, ale też była in, in, inicjatywa trochę taka moja. Yy...
Ale to trochę, no bo trochę się otworzyłeś, że ten klub, że to, że tamto, to było z tym związane, nie?
I wiesz co? Strasznie, strasznie mnie influence, strasznie, strasznie influencerki mnie mawiały, nie? Strasznie influencerki, no obiecywały mi takie pieniądze, wiesz o co chodzi. A jak ja usłyszę pieniądze, ja jestem za bardzo zachłanny na pieniądze, ci powiem szczerze, nie? Ja to słuchaj, ja to zarobię, nie? Ja zarobię powiedzmy, no nie wiem, ze sto tysięcy. Ja mówię, mi jest mało, kurwa, ja muszę zarobić za w przyszłym miesiącu sto dwadzieścia, kurwa. Zarobię sto dwadzieścia i mówię, trzeba przy... trochę, zaróbmy sto pięćdziesiąt, wiesz. No i ja zawsze mi jest wiecznie mało, bo ja, ja nie mam tych pieniędzy praktycznie. Ja te pieniądze teraz, widzisz, ja, ja, ja teraz, słuchaj, ja ci powiem historię. Teraz kupiłem mieszkanie za duży kwit. Coś tam mi teraz zostanie. Moja babcia teraz kupuje mieszkanie tam. Moja babcia jest taka, że mojego, mojego ojca mama, nie? Bardzo dużo pieniędzy zarabia i teraz se kupuje jakąś tam fajną apartament, taką fajną willę se kupuje i tak dalej. Za swoje ciężko zarobione pieniądze. Pewnie za około bańkę tam, nie? Bo przepracowała legalnie, wszystko zajebiście, starsza babeczka. I ona chce sprzedać tam swoje mieszkanie, nie? Tam za, za trzysta tysięcy, nie? No i babcia mi tam zostanie ten kurwa tam z dwieście pięćdziesiąt, mówię, zostanie mi z dwieście pięćdziesiąt koła i nie mam co z tym zrobić i mówię, nie chcę tego trzymać, weź mi sprzedaj to za dwieście pięćdziesiąt, nie? Ona, dobra, to, ci, to mi sprzeda, nie?